Wzięcie aparatu fotograficznego, takiego jeszcze starego, analogowego na negatywach, po dziadku, trzydziestopięcioletnią praktykę wtedy, no dzisiaj już dużo starszy aparat. Są ludzie, którzy na przykład czasami nie życzą sobie zdjęć, no bo jest to ich prywatny samolot, mają jak najbardziej do tego, do tego prawo, my musimy to po prostu uszanować. W sumie można by powiedzieć, że jedyne lądowanie Antonowa dwieście dwadzieścia pięć Mrija w Poznaniu, no myślę, że tym bardziej na tamtym etapie, bo dopiero dwa lata wtedy zajmowałem się spottingiem, no to, to na pewno zrobiło duże wrażenie.
Witamy serdecznie, ponownie Aero Poznań z tej strony. Kolejnym gościem jest Witold Łożyński, spotter, również uczestnik Leszno Antidotum dwa tysiące dwadzieścia cztery. Witku, witam Cię bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałem Ci zadać pytanie, jesteś spotterem, fotografujesz samoloty. Witku, jak się zaczęła Twoja przygoda?
To na początku oczywiście cześć, witam. Jak się zaczęła? Zaczęła się chyba dość standardowo, tak jak u wielu osób, od sklejania modeli samolotów z moim tatą. Od sklejania modeli przeszedłem gdzieś do kupowania gazet lotniczych, jakieś pierwsze skrzydlate, Skrzydlatą Polskę, czy jeszcze inne starsze gazety, których już dzisiaj nie ma. Natomiast z racji, że mieszkam bardzo blisko lotniska Ławica, te samoloty gdzieś zawsze były dobrze widoczne na niebie, więc któregoś pięknego dnia postanowiłem przejechać się na lotnisko, zobaczyć, jak to wygląda już bliżej, a nie tylko gdzieś spoglądając z osiedla na, na przelatujące samoloty. A drugim kolejnym pomysłem było w sumie wzięcie aparatu fotograficznego, takiego jeszcze starego, analogowego na negatywach, po dziadku, trzydziestopięcioletnią praktykę wtedy, no dzisiaj już dużo starszy aparat, bo minęło trochę czasu i tak właściwie do dzisiaj to wygląda.
Mega ciekawa, interesująca historia. Witku, powiedz nam, kto może zostać spotterem? Jak zostać spotterem? Czy jest to, czy jest to ciężkie? Gdzie jeździcie? Na jakie eventy? Na czym się skupiacie?
Tak naprawdę nie jest to ciężkie, jest, bym powiedział, banalnie łatwe, bo nie ma żadnych ograniczeń, żeby zostać spotterem. Bardzo historycznie fajnym przykładem są na przykład spotterzy w zachodnich krajach, którzy wcześniej zaczynali niż w Polsce. Wiadomo, że my mieliśmy taki ustrój polityczny, że no nie można było swobodnie kiedyś fotografować samolotów na lotniskach, a na zachodzie ludzie po prostu jeździli i nawet nie robili zdjęć, tylko notowali sobie w zeszytach samoloty, które zobaczyli, które zaobserwowali. I to był ich spotting. To byli tak naprawdę pierwsi ludzie, skąd wywodzi się to, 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 to słowo spotter. Później oczywiście w czasach, kiedy bardziej popularne stały się aparaty fotograficzne, była do nich większa dostępność, pojawiły się aparaty cyfrowe, No to w tej chwili można powiedzieć, że prawie wszyscy spotterzy jednak gdzieś próbują to uwiecznić, ale nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Ja na przykład ostatnio przesiadłem się z lustrzanki na zwykły aparat kompaktowy. Jest mi po prostu łatwiej wtedy też kręcić filmy i jednocześnie robić zdjęcia i przede wszystkim podróżując łatwiej jest mi się spakować, no bo ciężko się podróżuje gdzieś na inne lotniska samolotem, jeżeli mamy w bagażu same obiektywy i aparaty.
Jasne, my jako media doskonale wiemy, że ten sprzęt waży, jest go, jest go multum i no niekiedy potrzebujemy osobnego samochodu, żeby go, żeby go przewieźć. Natomiast powiedz mi, jak ludzie są nastawieni na spotterów, jak wygląda infrastruktura z własnego doświadczenia? Wiemy, że są międzynarodowe porty lotnicze, gdzie specjalnie budują tarasy widokowe, jakieś punkty, spoty, gdzie faktycznie spotterzy mają swoje miejsca. Jak to wygląda? Rozrasta się wasze środowisko? Macie takie miejsca, gdzie, gdzie faktycznie widzicie, że piloci i środowisko lotnicze jest na was pozytywnie nastawione, że chcą waszej pracy i was doceniają?
W zdecydowanej większości myślę, że tak. Jest, że oczywiście trafiamy jeszcze na ludzi, którzy nie do końca rozumieją to hobby. Są ludzie, którzy na przykład czasami nie życzą sobie zdjęć, no bo jest to ich prywatny samolot, mają jak najbardziej do tego, do tego prawo, my musimy to po prostu uszanować. Natomiast raczej są to już i incydentalne przypadki, ludzie, ludzie są pozytywnie do nas nastawieni. Porty lotnicze też doceniają posiadanie grup spoterskich przylotniskowych, że tak powiem, ponieważ raz, że otrzymują od nas materiały, zdjęcia, właściwie za darmo, no bo dla nas jest też to promocja i frajda, jak swoje zdjęcie zobaczymy gdzieś w social mediach jakiegoś portu lotniczego czy bazy wojskowej. No jesteśmy też, można powiedzieć, często wykorzystywani jako taka pierwsza linia też jakiegoś takiego, w cudzysłowiu podkreślę, ochrony lotniska, ponieważ spotterzy posiadają numery telefonów do ochrony. Jeżeli coś podejrzanego zauważą pod płotem lotniska, to po prostu zadzwonią i, i, i to ostrzegą ochronę, że coś tam podejrzanego się dzieje, ktoś się kręci przy lotnisku. Tak więc jest to po prostu obopólnie dobra sytuacja dla e, obydwu grup. E, jeszcze nawiązując do drugiego pytania, e, są oczywiście różne lotniska. E, nie wszystkie lotniska jeszcze e, robią takie specjalne punkty dla spotterów, e, ale można powiedzieć, że jest ich, jest ich coraz więcej. E, I czy spotterów jest coraz więcej? Jest coraz więcej, bo rośnie ruch lotniczy, e, co widzimy na przykładzie od choćby polskich lotnisk, jak z roku na rok wzrasta ilość pasażerów, wzrasta ilość samolotów, więc jest to coraz bardziej atrakcyjne. Jak ja przyjeżdżałem na pierwsze swoje e, przygody na lotnisku, no to czasami godzinę się czekało na jeden samolot, w międzyczasie nic nie latało. Teraz godzina pobytu na lotnisku, karta zapełniona zdjęciami.
Jasne. Powiedz nam, Witku, co sądzisz o Antidotum? Który raz jesteś, jak tutaj się bawisz, jak oceniasz te pokazy?
E, Przyznam, że troszeczkę się już pogubiłem, w którym momencie pojawiło się Antidotum, e, ponieważ pierwszy raz na pokazach lotniczych w Lesznie byłem, myślę, że z piętnaście szesnaście lat temu. Wtedy to jeszcze się nie nazywało Antidotum. E, Natomiast poza chyba jedną edycją byłem na wszystkich ostatnich pokazach. E, Lubię tu przyjeżdżać nie tylko dlatego, że jest blisko, no bo to jest godzinka drogi z Poznania, e, ale zawsze jest fajna atmosfera. Jest to na naprawdę wysokim poziomie zorganizowane tutaj w Lesznie. Organizatorzy starają się zapewnić co roku troszeczkę chociaż innych atrakcji. No bo gdyby co rok było dokładnie to samo, to ludzie by nie chcieli przyjeżdżać. Tak więc no, oceniam jak najbardziej pozytywnie.
Super. Na zakończenie takie typowe lotnicze pytanko do Ciebie. E, Witku, jakie jest Twoje ulubione lotnisko i Twój ulubiony samolot? Możesz to podzielić na samolot wojskowy i na samolot e, cywilny, który udało Ci się sfotografować, albo może masz jakiś e, samolot, taki prawdziwy biały kruk, rarytas, e, który uwieczniłeś.
E, bardzo ciężkie pytanie, wbrew pozorom, ponieważ no, lotnictwo i, i spotting jest no, zdecydowanie większością mojego życia, więc troszeczkę już gdzieś przez te lata udało mi się tego połapać. Utarłem sobie od razu przygotowaną odpowiedź, bo często to pytanie gdzieś pada. Jeśli chodzi o samoloty wojskowe, to mam sentyment do samolotu pierwszego wojskowego, którego miałem przyjemność oglądać z bliska i doświadczać tego lotnictwa wojskowego. Jest to mig dwadzieścia jeden, który stacjonował w bazie na Krzesinach w czasach licealnych, kiedy po prostu jeździłem pod płot na Krzesinach i, i pozostaje gdzieś po prostu samolotem sentymentalnym. Z samolotów, z których się cieszę, że je sfotografowałem, to myślę, że e, Walkiria. Niestety nie w locie, co się już nie wydarzy, ale, ale na ziemi zobaczyć go, móc go dotknąć w muzeum, e, no coś, coś niesamowitego. Z cywilnych samolotów niestety się nie wypowiem z tego względu, że no jest ich tak dużo, że...
Jasne, jasne, w pełni zrozumiałe.
Chociaż, przepraszam, przerwę ci, e, w sumie można by powiedzieć, że jedyne lądowanie Antonowa dwieście dwadzieścia pięć Mrija w Poznaniu, e, no myślę, że tym bardziej na tamtym etapie, bo dopiero dwa lata wtedy zajmowałem się spottingiem, no to, to na pewno zrobiło duże wrażenie.
E, chociaż tak. To na pewno było historyczne wydarzenie. E, Witku, na zakończenie życzę Ci jak najlepszych zdjęć, udanych pokazów, e, wszystkiego dobrego, spełniaj się w Twojej pasji, w Twojej hobby, e, zarażaj młodych ludzi lotnictwem. E, dziękuję Ci bardzo serdecznie za poświęcony czas.
Dziękuję oczywiście również i polecam wyszukać w social mediach Reg Hunter, tam można obejrzeć zdjęcia czy na YouTubie filmy.
Jak najbardziej polecamy Reg Hunter, Witek Łożyński, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.